Dowiedziałeś się czegoś?
Jest tak, jak myślałem. Wiedźmy prawdopodobnie rzuciły klątwę na twoją matkę. Odcięły jej pukiel włosów, a potem zeszły do ukrytego pomieszczenia pod podłogą.
W takim razie nie ma co zwlekać. Chodźmy.
Pójdę przodem, zawołam cię, jeśli trafię na coś ciekawego.
Niech będzie. Chodźmy.
Może tak, może nie, może idź się jebać.
Żaden! Na wieczny ogień. Nigdy nie widziałem aż tylu naraz.
Wiesz, co to jest? Wygląda dość paskudnie.
To jedna z praktyk czarnej magii. Czarownice zaklinają lalki, żeby zyskać nad kimś władzę. Wplatają w nie ludzkie włosy.
Czyli możemy uwolnić Annę, posługując się lalką, która ją przedstawia?
To jedyny sposób, ale bardzo ryzykowny. Widzisz te przedmioty wplecione w lalki? Każdy symbolizuje osobę, którą wyobraża lalka. Musimy znaleźć tę, która oznacza Annę i wynieść ją stąd.
Skąd tyle o tym wiesz?
Z ksiąg czarnej magii. Kiedyś po prostu je paliliśmy, a ostatnio doszliśmy do wniosku, że warto je najpierw przeczytać.
Zatruwacie sobie umysły gusłami i czarną magią? A co na to hierarcha?
Spotkałeś go kiedyś osobiście?
Nie.
Ja też nie.
Skoro to ryzykowne, to rozumiem, że lepiej będzie wybrać właściwy przedmiot za pierwszym razem.
Ja się tego nie podejmę. Nie znam Anny. Ty dowiedziałeś się o niej więcej. Łatwiej ci będzie podjąć decyzję.
No to przyjrzyjmy się tym lalkom. Ta ma powtykane ptasie pióra. Jeśli miałbym kogoś obstawiać, powiedziałbym, że ta lalka symbolizuje Filippę.
Filipę? Filipę Eilhart? Jeśli masz rację, to...
Spokojnie, to było tylko luźne skojarzenie. Filippa jest o wiele za sprytna, żeby dać się złapać wiedźmom. Poza tym nie jesteśmy tu z jej powodu, tylko żeby ratować Annę. Nie wiem, jaki miałaby mieć związek z ptasimi piórami.
To wydaje się oczywiste. Ale co jeśli to jakiś podstęp i lalka symbolizuje Annę?
Rzeczywiście. Dobra, biorę tę lalkę. Mam nadzieję, że się nie mylisz.
Ja też. Anna! Coś ty narobił!
Coś ty zrobił! Miałeś się uratować! A ona nagle zaczęła się palić, rozumiesz? Spłonęła!
To było przeklęte miejsce i Anna też była przeklęta. To najlepsze, co mogliśmy dla niej zrobić.
Ty draniu! A ty co? Będziesz tak stał? To ty wynająłeś tego mordercę! Nic nie powiesz? To tak ci na niej zależało. Nawet jednej łzy.
Jedźmy stąd. Można to było załatwić inaczej. Jestem pewien, że można było. Nic tu po nas. Wracamy do Oxenfurtu. Cii, nie płacz, dziecko. Wieczny ogień przyniesie ci ukojenie. Otwórz serce.
Przyjdź do Wrońców po swoją zapłatę.
Twoja wina.
Wiem, ale wcale nie jest mi z tym lżej.
Kolejny dzień w piździec. Ból minie z czasem.
Chciałabym w to wierzyć.
Zostawię was na chwilę. Potem ją pochowamy.
Dobrze.